Cześć, ja mam na imię Paweł, a Wy oglądacie kanał Q21. Wprowadziliśmy do naszej dystrybucji oraz do oferty naszego sklepu zupełnie nową markę, której dotychczas w Polsce jeszcze nie było. Uznaliśmy, że pora to zmienić. Przedstawiam Wam Ophidian. Firma Ophidian została założona w 2011 roku w Wielkiej Brytanii przez Garetha Jamesa. Jest to zatem firma młoda, ale już oferująca unikatowe i wyróżniające się na tle konkurencji kolumny. Gareth jest prawdziwym artystą, odpowiada za każdy produkt osobiście, od etapu projektu aż do wprowadzenia go na rynek. Ophidian zdecydowanie nie jest marką nastawioną na masową produkcję i masową sprzedaż. Oferuje ona nietuzinkowe i interesujące podejście do zarówno kwestii designu, jak i też projektu akustycznego swoich kolumn. Same te produkty są ewidentnie audiofilskie i przywodzą na myśl złotą erę HiFi. Oferta Ophidiana składa się z czterech serii. Są to po kolei seria M, Incanto, Voodoo oraz Ffion, który jest serią i modelem samym w sobie. Dzisiaj chcemy Wam przedstawić trzy modele, czyli Mojo 2, Mambo 2 oraz Ffion. Od miesięcy te kolumny testujemy w tajemnicy. Jednak ci z Was, którzy są spostrzegawczy, już mogli w przeszłości dojrzeć Ophidiany, które gdzieś tam ukryliśmy na kadrach w naszych filmach. Zacznijmy zatem od modelu najmniejszego, czyli Mojo 2. I nie, nie będziemy dzisiaj mówić o małym DAC-ampie od Chorda. Tutaj zbieżność nazw jest po prostu przypadkowa. Mojo 2 jest małą kolumną podstawkową, ale niech to Was absolutnie nie zwiedzie. Jest to dwudrożna konstrukcja z dwoma przetwornikami nisko-średniotonowymi, co dość rzadko występuje w przypadku monitorów. Dodatkowo jest to tak zwany układ Diapolito, gdzie tweeter znajduje się pomiędzy przetwornikami nisko-średniotonowymi. Wiemy już, co znajduje się na przodzie obudowy, to teraz zerknijmy do tyłu. Na tylnej ściance znajdziemy metalowy panel, na którym znajdują się wysokiej klasy terminale głośnikowe oraz najbardziej unikatowa cecha kolumn od Ophidiana, czyli port Bass Reflex noszący intrygującą nazwę Aeroflex. Jest to opatentowana technologia projektowania obudowy i portu Bass Reflex, która ma na celu zminimalizowanie problemów typowych konstrukcji typu Bass Reflex. Aeroflex w dużym skrócie to podział portu Bass Reflex na wielokomorowy układ w połączeniu z konstrukcją całej kolumny. Port nie jest pojedynczą gładką rurą, tylko sekwencją komór o różnej długości i przekroju z odpowiednimi podporami wewnętrznymi.
Każda komora spowalnia przepływ powietrza i rozprasza jego energię. Ciśnienie akustyczne rozkłada się bardziej równomiernie wzdłuż całej długości portu. Dodatkowo port jest zintegrowany ze ściankami wewnętrznymi. Usztywnia to obudowę i zmniejsza jej rezonanse. Zanim jednak przejdziemy do tego, jak to się przekłada na dźwięk, chciałbym zwrócić uwagę na kwestie wizualne. Mojo, tak samo jak pozostałe modele Ophidiana, wyglądają intrygująco i są świetnie wykonane. Mimo że design jest nietuzinkowy, to Ophidiany wyglądają oldschoolowo, co z pewnością spodoba się wielu osobom. Muszę też wspomnieć o tym, że każdy model Ophidian wykorzystuje kondensatory od Mundorfa w zwrotnicach, cewki z czystej miedzi beztlenowej, a w modelu Ffion zaciski głośnikowe od firmy WBT. Przejdźmy zatem do opisu dźwięku Mojo 2 i tutaj od pierwszych chwil w naszych głowach pojawiło się stwierdzenie, że jest to taki wilk w owczej skórze. Kolumny te grają odważnie i zawadiacko, angażują od pierwszych chwil. Mimo niedużej obudowy zaskakują głębokim, dobrze kontrolowanym i sprężystym dołem, który uzupełnia doświetlona i błyszcząca góra pasma. Nie jest to jednak typowe granie na planie V, tego absolutnie się nie obawiajcie, natomiast one grają atrakcyjnie, potrafią się podobać. Średnica jest neutralna i w pełni czytelna, z dużą ilością informacji. Na pochwałę zasługują ponadprzeciętne właściwości przestrzenne, które dodatkowo możecie modyfikować dzięki asymetrycznemu układowi przetworników w Mojo. Z uwagi na tę asymetrię możecie wypróbować i pozamieniać lewą kolumnę z prawą i przetestować, czy ustawienia tweetera do środka czy na zewnątrz zabrzmi u Was lepiej. Sam Ophidian nie podaje tutaj, które ustawienie jest poprawne, chcą, żebyście eksperymentowali. I tutaj jak najbardziej to polecamy. Dopiero po odsłuchu Mojo 2 zerknęliśmy w dane techniczne i jakie było nasze zdziwienie, kiedy zobaczyliśmy, że pasmo przenoszenia zaczyna się od 52 Hz. Realnie te kolumny w obu naszych salach schodzą wyraźnie niżej i niech to będzie już, nie wiem, setne potwierdzenie na tym kanale tego, że specyfikacja techniczna to nie jest coś, czemu powinniście do końca ufać. Mogę Wam nawet powiedzieć w tajemnicy, że jedna osoba od nas już zbiera kasę, żeby kupić sobie Mojo dwójki. Wziął do domu, posłuchał i naprawdę trzeba było go zmusić, żeby przyniósł je z powrotem. No dobra, z tym zmusić to oczywiście ja żartuję. Albo i nie. Teraz zrobimy krok do przodu i przejdziemy do kolumn podłogowych, czyli do modelu Mambo 2. I na pierwszy rzut oka może nam się wydawać, że Mambo 2 to po prostu przedłużone Mojo 2 do formy podłogówki. Nic bardziej mylnego. Rzeczywiście układ średnio-wysokotonowy wygląda podobnie, natomiast konstrukcja ta zawiera ukryty przetwornik niskotonowy znajdujący się w dolnej części obudowy. Co ciekawe, nie jest to głośnik zamontowany na tylnej ściance, lecz wewnątrz obudowy na specjalnej odgrodzie, która jest częścią tunelu Aeroflex. Jaki jest tego efekt? Mambo 2 to kolumna zauważalnie inna od Mojo.
Średnica oraz góra pasma są łagodniejsze, równiejsze i bardziej liniowe. Góra odrobinę mniej błyszczy, ale jest bardziej analogowa, gładka, a środek chętnie akcentuje sekcję rytmiczną. Wspomniałem już o nietypowej konstrukcji niskotonowej, zatem przejdźmy teraz do basu. Jest on zestrojony bardzo nisko, zatem o ile średni bas jest naturalnie zszyty środkiem i stanowi jego uzupełnienie, o tyle rozciągnięcie w rejony subbassu bardzo zaskakuje. Kolumna ta, zachowując dobrą kontrolę najniższego basu, chętnie schodzi szokująco nisko, jak na rozmiary tej konstrukcji. Ogólnie Mambo 2 są bardzo muzykalne, rytmiczne i wcale nie boją się większych pomieszczeń. A dodatkowo wrażenia przestrzenne są podobne jak w Mojo 2, czyli naprawdę rewelacyjne. Teraz przyszedł czas na największe i zdecydowanie najdroższe kolumny od Ophidiana w dzisiejszym filmie, czyli na model Ffion. Jest to konstrukcja trójdrożna, obok której zdecydowanie nie da się przejść obojętnie. Dlaczego? Spójrzcie na ten piramidalny kształt. Ffiony wyglądają genialnie. Mi osobiście od pierwszych chwil się bardzo spodobały. W czasach, kiedy kolumny głośnikowe od różnych nawet producentów wyglądają jednak do siebie dosyć podobnie, Ffiony wyglądają mega oryginalnie. W porównaniu do Mojo oraz Mambo, Ffion to już naprawdę kawał kolumny i zdecydowanie swoje waży. Jak już jednak Ophidian zdążył nas przyzwyczaić, we Ffionach również czeka na nas mała niespodzianka. Od frontu widzimy dwudrożny układ średnio-wysokotonowy, natomiast za sekcję niskotonową odpowiada 20-centymetrowy przetwornik umieszczony w dole obudowy, wspierany przez port Aeroflex sięgający aż do samej góry obudowy w tylnej jej sekcji. Jak to wpływa na dźwięk Ffionów? Oferują one dźwięk zdecydowanie najcieplejszy, najbardziej nasycony i dojrzały. Bądźmy uczciwi, te kolumny posiadają swój wyraźny charakter i podają muzykę na swój unikatowy sposób. Co to znaczy w praktyce? Środek pasma jest otwarty i chętnie kreuje szeroką scenę. Natomiast nie jest to zupełnie średnica neutralna. Prezentacja tego zakresu jest lekko odchudzona i napowietrzona, dzięki czemu Ffiony świetnie radzą sobie z kobiecymi głosami czy instrumentami smyczkowymi. Środka jest relatywnie dość dużo, co bardzo interesująco współgra z lekko zaokrągloną i perlistą górą pasma. Dzięki temu dostajemy z tej kolumny naprawdę bardzo, bardzo dużo detalu, ale one nigdy nie męczą. Creme de la creme tej kolumny to oczywiście bas, który w zasadzie nie ma dolnej granicy, jeżeli chodzi o jego zejście. Jeżeli kiedyś się zastanawialiście, co by się stało, jeśli do dobrej kolumny podłogowej wsadzicie naprawdę świetny, zamknięty subwoofer, to Ffiony mniej więcej odpowiadają na to pytanie. Oznacza to tyle, że bas to klasa sama w sobie, sprężysty, mięsisty i bardzo przyjemnie zaakcentowany, jednak nie dominujący. Nie są to kolumny do metalu czy bardzo skomplikowanych odmian elektroniki, lecz znakomicie odnajdą się w bardziej kameralnych realizacjach, jak jazz czy muzyce akustycznej. Ffiony to po prostu kolumny mega intrygujące. Wygląd, projekt akustyczny, jak i ich unikatowy rodzaj prezentacji.
Podoba mi się tutaj ta spójność i konsekwencja tej firmy. Robią kolumny według własnego zamysłu, nie idą z nurtem, tylko chcą pokazać, że da się inaczej i też świetnie. Podsumowując, bardzo nas cieszy to, że marka Ophidian w końcu zagościła na polskim rynku, a jeszcze bardziej cieszy nas to, że to my za to jesteśmy odpowiedzialni. Oczywiście wszystkie trzy modele, które Wam dzisiaj przedstawiłem, są dostępne u nas do odsłuchów, zatem zapraszam serdecznie do Q21, dzwońcie, umawiajcie się i wpadajcie. I na tym zakończymy dzisiejszy odcinek. Ja Wam jak zwykle pięknie dziękuję za uwagę i oglądanie do końca. Zapraszam do sekcji komentarzy na dole. Dajcie znać, co sądzicie o Ophidianach, a my widzimy się w kolejnym filmie. Na razie.